Siemanko! Zobaczcie, jak moja kobieta się cieszy. Dzisiaj będzie odśnieżać nam drogę. Już odśnieżyła większość naszym super samorobnym pługo-odśnieżaczem, pługopiaskarką, bo piach też już jest nasypany. Wszystko załatwione za jednym razem. Teraz pojedziemy tylko kawałeczek, żeby przedstawić wam, jak to działa. Kochanie, cieszysz się? Jest! Kochanie się cieszy. Pojedziemy sobie tylko do srebrnego samochodu, bo tam już wszystko jest odśnieżone. Ja będę nagrywać, a moja piękna kobieta powolutku sobie jedzie. Spójrzcie, jak to działa. Jak to bierze śnieg. No super. Super pług, widzicie to? Ale zdziera. Wow, tak to wygląda z tyłu. Jedzie, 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 odśnieża, super. Piaskarka od razu. No i starczy tyle, starczy. Starczy, kochanie. Tak to wygląda. Stój! Tak to wygląda. Taki jest efekt zarąbisty. Słuchajcie, nie ma nic śniegu. Nic. Nic śniegu. Dodatkowo troszeczkę piasek zryty przez to, że mamy przez linkę ten przód bierze trochę bardziej w dół. Także tak to jest. Tyle na ten temat. Pozdrawiam.